Razem idąc. Miłość spleciona w ramionach i szczęśliwe dzieciństwo, gdy kiedyś ja tak miałam. Biegłam z dużą piłką w ręku i promień miłości z dotykiem prawdy o sobie, prawdy o miłości jedynej i niepowtarzalnej. Bo miłość wolna jest od materialnej egzystencji. W każdej kwestii życiowej jest potęgą i zawsze wygrywa. Życie unosi wtedy w miłości raz do góry, a raz do nieba bram. A raz spadasz, ale zawsze z sercem napełnionym uczuciem po brzegi wzniosłych zdarzeń. Życie jest pełne miłości, wiem o tym. Wystarczy tylko zatrzymać się na moment, spojrzeć chwilą uczuć, spojrzeć inaczej na człowieka i kochać pomimo wszystko. Kochać i cieszyć się ze wszystkiego, co daje życie. Radować się, nawet jeśli to nie jest duży skrawek miłości. Z serdecznością i dobrym słowem trafić do Twego serca na zawsze chcę. Nawet najbardziej okazała róża, zakwitająca w pełni miłości, ma ostre kolce i rani serce i duszę. Ja wiem o tym. I gdy słońce miłości dotyka horyzontu uczuć, zbierasz kawałek zatrzymany trwale w sercu. Jest wciąż żywy. Gdy światło między oceanem czasu, rozlanym w miłości i złości, wygrywa, a ty idziesz, razem idziesz w objęciach miłości.